Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Ksiądz Andrzej Nowak, jestem proboszczem parafii Królowej Polski błogosławionego Stefana Kardynała Wyszyńskiego w Wejherowie.
A jednocześnie kapelan wspólnoty Wiara i Światło.
A tak.
Dlaczego kiedyś to księdza zainteresowało i udało się w to wciągnąć?
Gdy zostałem po święceniach ustanowiony wikariuszem parafii świętego Andrzeja Boboli w Gdyni Obłużu, tam istniała wspólnota, właściwie tak już została osadzona i tam kapelanem był ksiądz Błażej, Błażej Druszcz, który wyjechał na misję i po, po nim ja zostałem właściwie kapelanem tej e, wspólnoty, tak właściwie z urzędu, to znaczy jako wikariusz parafii. No i tak to dalej się potoczyło. Tam jedenaście lat byłem wikariuszem, w związku z tym tak się zżyłem z tą wspólnotą. Jak poszedłem do następnej parafii, Królowej Różańca Świętego na Przymorzu, to tam pojawiła się wspólnota Oliwki, która, z którą współdziałałem i którą później zabrałem do parafii Opatrzności Bożej na Zaspie. No i tam dojeżdżam do dzisiaj na Zaspę. Tam mam msze święte i spotkania z tą wspólnotą. Tam dojeżdżałem z Kokoszek, z Gdańska Śródmieścia, także z różnych takich sytuacji. No i teraz mam nową wspólnotę. Zawiązała się i dzisiaj została uznana właśnie przez Radę Prowincji Polski Północnej. No i można powiedzieć, że parafia, że wspólnota w Wejherowie powstała.
Proszę księdza, jaka rola duszpasterza, kapłana we wspólnocie? Jakie zadania do księdza należą?
No, kapłan to raczej towarzyszącą osobą jest. Mi się wydaje, że to jest, nie różni się jak w żadnej wspólnocie. Oczywiście może coś tam animować, no, prowadzić rekolekcje, prowadzić dni skupienia, a przede wszystkim towarzyszyć. Jest wspólnota przygotowuje na przykład bal, no to trzeba przyjść na ten bal, nawet się przebrać, czasem się trochę, trochę po, pośmieją, ale no to tak jest. Albo gdy jest droga krzyżowa, to trzeba też być. Jest, nie wiem, jasełka przygotowywane są, to też się jakoś to włączać. No i tak więzi tworzyć, po prostu więzi tworzyć. Myślę, że to jest chyba naj, najistotniejsze i najważniejsze. E, obecność, bo na, na początku się tak czasami człowiek nie zna, to tak jest, ale jak jest systematycznie się spotyka, no to te więzi się, się tworzą. No to tak jak, tak jak w ogóle w każdej relacji z Panem Bogiem też. Jak nie ma więzi z Panem Bogiem, nie ma modlitwy, nie ma tej, tej relacji z Panem Bogiem, no to Ludzie później myślą sobie, no nie znam tego Pana Boga, no i to tak jest, także tak, tak, to, tak to chyba tu wygląda.
To jest praca i służba osobom z niepełnosprawnością, prawda? Z różnoraką. Czy udaje się życie sakramentalne inicjować, podtrzymywać w nich i jak?
Ja myślę, że oczywiście to jest podstawa główna, e, że kapłana, kapłan głosi Ewangelię i sprawuje sakramenty święte. To jest najważniejsze, trzeba w jakiś sposób umieć dotrzeć do, do osób z niepełnosprawnością intelektualną zwłaszcza, by rzeczywiście no, chciały przyjmować tą komunię świętą, przyjmować sakramenty święte. No i trzeba powiedzieć, oni mają takie, takie odczucie ważności tych sakramentów świętych. Pamiętam osoby, które przystępowały do spowiedzi świętej, czy z zespołem Downa, czy jakieś inne, to one z takim respektem do tego konfesjonału podchodziły, z takim, tak jak my tego nie objawiamy, nie pokazujemy, bo najczęściej podchodzimy i klękamy, tak u nich zewnętrznie to nawet było widoczne, że no, mają tutaj coś przeskrobali. Tak jakbyśmy mogli to powiedzieć, prawda? W ten sposób.
Daje to, rozumiem, dużo satysfakcji, czuje się ksiądz potrzebny w tej wspólnocie.
No, myślę, że tak. Ja myślę, że e, to mi dużo daje przede wszystkim. Nie wiem, czy mi więcej to nie daje niż tym osobom, prawda? Bo to tak człowiek czasem myśli sobie, że czegoś, e, no, oni by oczekiwali ode mnie. No nie, oni oczekują tego, że jesteś, że towarzyszysz i to wystarczy, a, a, a my chcemy właśnie jakoś więcej. Tego się trochę właśnie nauczyłem właśnie, bo człowiek cały czas myśli, że no coś musi tutaj jakiś osiągnąć poziom, coś tam dać, a nie, oni oczekują tego. Jesteś fajnie, przychodzisz. To jest, no to jest takie fajne, no powiedzmy sobie szczerze.
Wiara i Światło, na ile odbija się ta nazwa w codziennym życiu i posługiwaniu i towarzyszeniu podopiecznym?
Iza z Poznania. To znaczy ja już jestem we wspólnotach oj, około trzydziestu lat, więc ludzie, z którymi jesteśmy właściwie już tyle lat, jeździmy na obozy, spotykamy się też prywatnie. To jest praktycznie tak jak rodzina. To jest stowarzyszenie, to jest przyjaźń, to jest spędzanie czasu, tworzenie relacji.
Co panią wciągnęło do wspólnoty? Co tak no, było tym bodźcem?
Mam na imię Katarzyna, jestem wicekoordynatorem prowincji. Co mnie wciągnęło? Urzekły mnie osoby z upośledzeniem, ich relacja z Panem Bogiem. Kiedy przyszłam do, trafiłam do wspólnoty, miałam piętnaście lat, więc to był taki okres nastoletniego, nastoletniego buntu, burzy, naporu, kiedy człowiek jakby szuka, Pyta i trafiam do wspólnoty, do ludzi z upośledzeniem, którzy są bardzo autentyczni i urzekła mnie ich przede wszystkim relacja z Panem Bogiem. To e, jaka jest prosta, właśnie autentyczna, e, jakby Pan Bóg w, w tych osobach z upośledzeniem mnie w sobie rozkochał. E, no i to już tak trwa trzydzieści lat. E, to, co Iza powiedziała, to, co jest podstawą, to dawanie sobie wzajemnie czasu. E, nie ma opiekunów, nie ma podopiecznych, jest po prostu relacja. Jest wypita kawa, jest e, czas, jest spacer, jest e, pojechanie gdzieś ze sobą, więc e, no tak, przede wszystkim czas, relacje. No i takie to już jest nasze życie właściwie, tak?
Mhm.
Jak należy podchodzić do tych osób, którymi się opiekujecie, którym towarzyszycie?
To ja jestem Bartek, reprezentuję, jestem koordynatorem wspólnoty Więcborskiej Rekotki. Jak należy do nich podchodzić? Tak jak do każdego człowieka, z otwartością, z uśmiechem, z tym, co jest w nas, bo każdy tego potrzebuje. I osoba pełnosprawna i niepełnosprawna, takiego zrozumienia i posiadania przyjaciela, bo to też jest kluczowe we wspólnotach Wiary i Światło, że my się nazywamy przyjaciółmi osób z niepełnosprawnościami i dajemy im takie relacje, których może w zwyczajnym środowisku im brakuje. Że mogą do nas spokojnie zadzwonić, napisać es em es a, napisać na Messengerze, WhatsAppie, podzielić się tym, co jest w ich życiu. I tak bym powiedział.